Czy połączenie nowej generacji procesorów Intel z starą serią kart graficznych RTX ma jakikolwiek sens? Intel Core Ultra drugiej serii pojawiły się około pół roku temu. Z kolei RTX 4050 to historia sięgająca aż początku 2023 roku. Jako platforma testowa posłuży mi Asus TUF Gaming F16. Lecimy. Oprócz wcześniej wspomnianej specyfikacji znajdziemy tutaj 16 GB pamięci RAM, terabajtowy dysk SSD, podświetlaną klawiaturę, przyzwoite chłodzenie oraz ekran IPS z częstotliwością odświeżania 144 Hz. Jest jeszcze kilka fajnych smaczków w postaci portu Thunderbolt 4, Wi-Fi 6 czy no, nietuzinkowy, nowoczesny design, ale nieważne. To odsuwamy na bok i skupiamy się na wydajności w grach. Cyberpunk 2077 w rozdzielczości Full HD na wysokich ustawieniach graficznych z wyłączonym DLSS to wynik około 50-60 klatek. Ulubiona gra młodzieży Fortnite w ustawieniach epickich również z wyłączonym DLSS to wynik 95 klatek. The Last of Us 2. W tym wypadku na średnich ustawieniach licznik FPS nie przekraczał 54. Pomiędzy 140 a 170 klatek wypada popularny Counter-Strike 2. Czy to złe wyniki? Pewnie, że nie. Wartość laptopa Asus TUF Gaming F16 nie jest wygórowana, a pozwala na płynną i stabilną rozgrywkę we wszystkich najbardziej popularnych grach. A tak na zachętę powiem, że przy zakupie tego laptopa można dobrać sobie akcesoria SteelSeries taniej o 25%. Dobry deal, nie?